Hej kochani, witam się z wami w kolejnym filmie. Ja właśnie zasiadłam do komputera, mam kawę, taką lekką, bo ja takiej zwykłej kawy jak się to mówi? Przed śniadaniem nie piję. Mąż pojechał zawieźć Antosia, przyjechał, wypił szybką kawę, on pije taką mocną kawę z rana, zawsze. Wziął Laurę na rower, mam nadzieję, że ubrałam jej takiego grubego polarka z kapturem, dość chłodno jest, no ale pojechali na rowerze z Astonem, żeby pobiegał sobie tam po stawach, chciała jechać, aż dziwne, tylko że wychodziła z domu i mówiła, że pojedzie ambem, czyli autem. No ale pojechała, ja zabieram się tutaj, żeby wrzucić vloga i jak wrzucę tego vloga, to zabieram się za składanie. Mam nadzieję, że mi się uda przed ich powrotem. A później muszę chyba listę zrobić zakupów, bo mąż się uparł, że dzisiaj pojedzie na zakupy. A ja jutro sobie chyba do tego Pepco skoczę. Nie wiem, albo może jeszcze dzisiaj zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Mam zamiar posprzątać sobie dzisiaj całą górę, także zobaczymy. O nie, ja tu na dole nie sprzątam. Daję dzieciom coś takiego. Zawsze dawałam Omega Med Antosiowi I powiem Wam, że to się chyba u nas najlepiej sprawdzało. To i Entitis jest bardzo dobry u nas na gardło i w ogóle tak jak coś zaczyna się dziać, to mu daję na wieczór. I ten drugi, jak on się nazywa? Nie pamiętam, napiszę Wam, Estabion. Ale to moim zdaniem najlepiej u nas działało, tylko że był tylko ten Omega Med Baby, on jest w tych twist-offach. Ale, no ale okej. Tylko i on jest bez witaminy D, ale witaminę D dajemy w kropelkach. Mamy jeszcze witaminę C. No i Antosiowi daję jeszcze neozinę, no bo tak. No bo cały czas coś jakby po nim chodzi z rana. No a ja biorę teraz witaminę D, biorę Vitotal, biorę dodatkowo magnez i biorę to Artrostaw, bo moje stawy. No i witaminę C jeszcze oprócz tego biorę. To jest taka przyswajalność, że serio. Ale mam zamiar kupić sobie, wiecie, dobre, bardzo dobre suplementy, które wiem, że działają. Nie są najtańsze, ale wiem, że działają cuda, jeżeli chodzi o cerę, włosy, no i w ogóle jeżeli chodzi o odporność i tak dalej. No wiecie, taką ochronę muszę to schować. Ja te witaminy wszystkie, które ten, to trzymam sobie tu w tej półeczce na dole i tylko wysuwam, wyciągam to, co trzeba, a tak to wszystko jest tu właśnie. Muszę tu zrobić porządek, bo tam jest większość, to są puste opakowania już. I jakoś tak, nie wiem czemu to tak się stało. No i to jest taka dawka dla mnie.
No ale kupię sobie, jak wykończę te, bo też nie chcę, wiecie, kupiłam i wyrzucać, to chcę sobie zainwestować i kupić tamte i zobaczymy, jak to będzie działać. Ja w ferworze walki sprzątam i liczę na to, że jeszcze uda mi się nagrać house tour. Jak posprzątam, ale nie wiem, czy to będzie możliwe. No zobaczymy. Może nagram. Myję od razu też sobie okna. Przynajmniej na górze. Nie wiem, ma dzisiaj padać. No ale nie pokazuję wam nawet parapetów. Nie wiem, co mi tak daje po parapetach, ale jakimś ptaszkom albo czemuśkolwiek się tu podoba na tych parapetach. No i muszę sprzątać po prostu, pościerać kurze u dzieci. Jest w miarę posprzątane, ale właśnie kurze zetrzeć, no i hol i puszczę z dziska i potem na mopie muszę przelecieć. Całą górę miałam to zrobić na kolanach, ale nie jestem w stanie tego ogarnąć po prostu dzisiaj wszystkiego, bo muszę sobie podłogę tak na szczotce przelecieć, ale myślę, że już zostawię to do świąt i właśnie przed świętami, jak będę sobie sprzątać każdy pokój po kolei, to tak sobie zaplanowałam, że od pierwszego, tak jak Vlogmas, chyba już o tym mówiłam, zresztą to będę sobie sprzątać, nie, nie mówiłam o tym, bo Vlogmas zacznie się takim cyklem sprzątaniowym, może takim trochę motywacyjnym, no i ogólnie będzie normalny też, nie wiecie, że cały vlog będziecie oglądać, jak sprzątam, ale taki będzie cykl i myślę też właśnie, no to wtedy sobie będę po kolei każdy pokój, a nie wiecie, że cały dom na kolanach. Dobra, bo dostałam wiadomość znowu. Powiem Wam, że jestem z siebie dumna, dom posprzątany. Zabieram się za prasowanie, mam tyle, co prawda suszy mi się pranie w suszarce i pierze mi się kolejne, ale robię to na bieżąco, także super. Ogarnę sobie to, to jest, będzie chwila, dzieci się bawią z tatą, u nas pada i mam dom ogarnięty, nagrałam house tour. Chyba najbardziej wyczekiwany film. Nagrałam, ja się do tego w ogóle nie nadaję, mi takie filmy nie nadają, a potem muszę się zabrać za to. Bo mi coś tu mi tak urosło, tak. Tak mi się <laughs> wydaje. Nie wiem, mam czasami takie jazdy, że przytyłam, a dalej ważę tyle samo, ale nie, taka się czuję, taka sflaczała, taka, nie wiem. Muszę się zabrać za to, muszę poćwiczyć sobie dzisiaj coś. No i tyle w sumie. I powiem Wam, że posprzątałam, narzekałam, że sprzątam, cały czas robię coś, a nie umiem siedzieć. Nie umiem siedzieć, mam taki jakiś okres <laughs> dziwny od paru dni, że nie mogę usiedzieć, cały czas coś robić, robić, robić.
Potem vloga. Wyprasowane. Pusto. Teraz mam jeszcze do ogarnięcia to pudełko, które zniosłam z dołu. I powiem Wam, jeszcze mam przed domem pudełko, co sprzątałam. Wystawiłam je tam, bo mi przeszkadzało. I tak naprawdę ja bym tak mogła chodzić cały dzień i coś bym miała do roboty. Teraz przydałoby się wejść do pokoju Antka i posprzątać to, co z tatą nabałaganili. Ale nie ma tak lekko. Niech sprzątają. Ja schodzę na dół, muszę im zrobić zupę, podgrzać, bo głodni. Jedzą kolację na dole, cały czas się kłócą, mąż z Antkiem. Ja dzisiaj jestem bezdzietna. Ja dzisiaj powiedziałam, rzuciłam broń i powiedziałam, dzieci są twoje. Ja ogarnęłam cały dom, posprzątałam cały dom, ogarnęłam jedno pranie, drugie pranie z suszarki, zaraz się wypierze, kolejne muszę wrzucić i tak od 10 rano niedawno skończyłam i teraz jeszcze mnie wołają. No, słyszycie? Idę! Nie pokazałam wam prezentu dla Antka. Pokażę wam i uciekam. Pierwsza rzecz to jest taka bluza. Już ją kiedyś chciałam Antosiowi kupić. Ze Spider-Manem. Ona jest ze Smyka. Kosztowała 80 zł, no 79,99, ale fajna jakościowa. Antoś już miał ze Smyka parę bluz i naprawdę są fajne. Taka ze Spider-Manem w takim miedzianym, fajnym kolorze. Ona teraz jest pod lampą, bo są złe warunki, ale ona jest taka fajna, miedziana, ceglana taka, o. Taka ciemniejsza niż wy widzicie. No i druga rzecz to jest Ben 10. Antek szaleje na tym tle. Gigantozaur. I kolejne szaleństwo, Gormiti. Takich dostanie. A coś gadał o Batmanie, o Iron Manie, jakby to na Mikołaja dostanie Batmana i Ironmana. Był fajny Iron Man, tylko ten nowy, czarny. No ale wzięłam mu to. To też bardzo lubi, na pewno się będzie cieszył i bawił. Hejka, hejka kochani. Ja ubrana, jak widzicie. Zabieram buty. Skarpetki muszę zmienić na jasne. I jadę kupić jakieś świeczki i coś na urodziny Antosia. Na zakupy spożywcze pojedzie mąż, ja nie mam siły. Powiem wam, że mam takiego doła od wczoraj, bo mnie tak plecy bolą.
Że zmotywowałam się już i na pewno w poniedziałek. Poniedziałek jest dzisiaj sobota, jadę sobie zrobić badania. Jak przyjdzie, wyciągnę sobie mięso, zrobię dzisiaj spaghetti. Siedzę już w aucie. Powiem wam, że jest taka nieciekawa pogoda. Rano bardzo padało. Teraz świeci słońce, jak zresztą widać. Ale wieje wiatr taki dość zimny. Mam nadzieję, widzę Antka kurtkę, więc sądzę, że poszli w samych bluzach i bez czapek. I troszkę mnie to przeraża. Czy mąż ich w ogóle ubrał jakoś. Laurze pewnie ubrał polara, a to ma tam takiego kaptur, ale ciekawe, w czym poszedł Antoś. Też pewnie w samej bluzie. Gdzie jest jakaś moja maseczka? Miałam tutaj dwie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Mali artyści, a mama sprzątaczka potem. Ale cóż, czegoś się nie robi dla... No, maluj, maluj.
Teraz biorę białą farbę.
No, opłukaj pędzelek, Laurka.
Tu?
No.
Biorę czerwoną farbę.
No.
O, ja A tak, mama?
No, co będziesz nią malował?
Ludzi, naszą rodzinę.
No to maluj.
A tu?
Ale to tym się nie da rodzinki malować. Pędzlem musisz. To jest takie, o, widzisz, żeby trawę namalować.
O nie!
Pędzlem maluj.
A gdzie o nie.
Co?
Brudzi farbę.
Laurka, nie brudź farby. Musisz, jak kończysz malować... Ale czemu ty się tak przesunęłaś? Cofnij się tu, bo ty, dziewczyno, gdzieś wędrujesz z tym. Musisz opłukaj pierwsze w wodzie i dopiero nabieramy farbę, tak? Tak, nabieramy, malujemy i znowu płukamy. No, teraz malujesz. No, płukasz. Tak. I nabierasz. Tak, Laurka, i tak za każdym razem, wiesz?
Mamusiu. O.
No, piękny ten twój obraz jest, mi się bardzo podoba, taki kolorowy. No, Antosia też piękny, nasza rodzina, tak?
To jest tatuś.
<laughs> Jak wyschnie, to mama to ładnie wytnie, zrobi ramki i powiesimy tu w przedpokoju. Wiesz?
Mhm.
Zobaczcie, jakie ładne czarne on
Niech rysuje. Dzieci tu się oddają pasji, a mama... Pokażę Wam, co kupiła Laurce. Jak mają zajęcie, to nie dadzą matce nagrać. I zobaczcie, oto cała, nie ja, wzory, wzory! Zobaczcie. Ale to mi się podoba, bo wiecie, jest to komplet, taki skompletowane ze sobą, pasujące do siebie. Ja nie lubię, wiecie, kupować takich wzorów pojedynczych, że na przykład kupiłabym te spodnie, kupiłabym tam jakąś bluzeczkę wzorzystą w zupełnie innym klimacie i potem się okazuje, że mam same wzorzyste spodnie i same wzorzyste bluzki, gdzie ani bluzki, ani spodnie żadne do siebie nie pasują. Dlatego staram się kupować albo wzorzyste góry i jakieś jednolite te spodnie do tego, albo spodnie jakieś wzorzyste i jakieś jednolite bluzki, żeby to jakoś do siebie pasowało. Ale takie zestawienia to ja lubię, gdzie wiecie, no to fajnie ze sobą gra, wygląda to jak komplet. To nie było w komplecie, to było osobne. Ta bluzeczka kosztowała dychę, a spodenki 15 zł, o ile dobrze pamiętam. Dobrze, ale bardzo fajne. Bardzo mi się to razem ze sobą podoba. Jest to takie ciekawe i dziecięce. Kolejna rzecz to taka bluzeczka i do niej dobrałam, to znaczy do spodni dobrałam jej taką bluzeczkę. Były jeszcze takie fajne granatowe z myszką mini i bardziej by mi się podobały, no ale nie było rozmiaru na laurkę i w ogóle były takie przecudaśne czarne bluzy na zamek z myszką mini, no ale nie było rozmiaru. Także takie z myślą o laurce, bardzo ładne. I wiecie, no to można też łączyć z czymś innym. Kolejna rzecz to taka śliczna bluzeczka, zobaczcie jaka ładna, z Bambi dla Laurki. To jest wszystko z Pepco, tylko z tej kolekcji z Disneya. 15 zł taka z Bambi. W ogóle dużo było fajnych rzeczy, ale nie chciałam brać tak Laurce, bo ma też trochę, a potrzebuję jej kupić jeszcze krótkie bluzeczki, bo u nas w przedszkolu jest ciepło, nie Antek? Na sali jest ciepło, no. Kolejna bluzeczka mi się bardzo podoba i właśnie taki minimalizm wzorów ja uwielbiam. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. Tu z takimi kwiatuszkami, te motylki, boję się, że to się szybko spierze, ale postaram się to prać w tych 30 stopniach, choć nie zawsze się da doprać w 30 stopniach i tu te kwiatuszki też, no bardzo mi się podoba, popatrzcie jak pasuje do Laury tapety. I ta koszulka kosztowała dychę, także bardzo fajna i ona jest już na rozmiar 104, ale zobaczcie, ta na przykład jest na rozmiar 98, ta z Disneya i patrzcie, Patrzcie, jaka jest rozbieżność w rozmiarówce. No nie, no dłuższy jest rękaw. Nie, no taka normalnie ta jest taka jak tamta. Więc no malutka właśnie jest ta bluzeczka, więc wzięłam na 104. W ogóle ona była na tym dziale już od 104, a ten na dziale do 98. No już niedługo Laura będzie wchodzić w to. Kolejna rzecz to zobaczcie, taki dresik. Mi się w ogóle wydaje, że Pepco teraz trochę powiększyło tą rozmiarówkę, bo zawsze brałam rozmiar do przodu jednak dzieciom, a teraz no zobaczcie, ta bluza, a jakie cudo i taki dresik za 25 zł, bo to jest dres. Zobaczcie, jaki fajny, no czadowy. Mi się tak, no powiem wam, że teraz ta kolekcja, to co teraz jest w Pepco, naprawdę można znaleźć coś fajnego.
Ale oczarny.
Zobaczcie, jaki fajny dresik.
Biały.
Ekstra. I właśnie fajny. Ja już trochę Pepco znam i wiem, jak wybierać, żeby to miało, <laughs> wiecie, ręce i nogi. Czasami coś mi się podoba, ale jak już dotknę bawełny, no to wiem, że to długo nie będzie fajne. 25 zł za taki czadowy dresik.
Mako.
Bardzo mi się podoba.
Mako. Mako.
Co? Co?
Kororę miesza.
Laurka, płukaj pędzel. To jej mów, żeby płukała pędzel.
Laura, pukaj ten.
I oni tam się bawią. Kolejna rzecz to taki cudaśny sweterek. Zobaczcie, z kocurem. Taki. Taki. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba. I on kosztował 25 zł. Super. Zobaczcie, no czym to się różni od takiego sweterka z H&M-u? Jeżeli chodzi o sweterki z Pepco, to ja nigdy nie trafiłam na jakiś felerny, żeby, nie wiem, jakoś się wynaciągał, żeby jakoś się, wiecie, pokurczył, szybko zmechacił.
Laura.
Zawsze fajne są te sweterki. Z tymi koszulkami to bywa różnie. I ostatnia rzecz, sorry za światło w ogóle, ale już jest ciemno, w ogóle taki ponury dzień. To taka zwykła granatowa kurteczka na 104, już taka bardziej zimówka, ale poranki są już bardzo chłodne, więc nawet jakby, wiecie, do przedszkola ubrała taką koszulkę samą i nie ubierała bluzy i tylko kurtkę. Okej. Co prawda jak pokupowałam im bluzy teraz i myślałam, że wiecie, no będzie to okej do tych cieńszych kurtek, ale Laurka nie ma swojej kurteczki, ma kurteczkę taką granatową po Antosiu i stwierdziłam, że wezmę za 30 zł. Nawet, ja tak nawet pomyślałam, że spoko, może całą zimę w niej chodzić. Do tego jakieś fajne buciki, szaliczek, czapeczka. Co znowu?
A ten wielki to jest ten orzeł.
Nagrywam to już trzeci raz.
Ten orzeł Wenstawa.
Ten myszołów, tak?
No.
Dobrze.
Że nawet całą zimę może chodzić, a jakąś lepszą to i mogę kupić taki płaszczyk czy coś w tym stylu. Zresztą już Wam o tym mówiłam. Zobaczcie, jak fajnie ona wygląda z tyłu. Te kurteczki we wzory piękne, kuszące, ale potem jak macie ubrać dziecku takie spodnie, to nie ubierzecie. Laura już miała raz taką w kwiatu, to znaczy kto chce, to ubierze, ale ja bym nie ubrała. Laurka miała taką różową kurteczkę w kwiatuszki. I ciężko mi było, miała, tylko ubierała jednolite albo co najwyżej, wiecie, ala coś takiego, spodnie do tego, no bo to tak, nie wiem, dla mnie się za dużo działo, a tak to będzie miała taką zwykła, prosta, nawet jakby później to, wiecie, do hasania na sanki, <laughs> o ile będzie śnieg, czy wiecie, no po prostu do biegania taka kurtka fajna w Pepco. Ale są fajne kurteczki w Pepco, podobają mi się. To znaczy tam chyba z 3 mi się nawet, powiem Wam, podobały. Jeszcze była taka fajna, z takim futerkiem jakby w środku, różowa i tu miała takiego kwiatuszka. Trochę mi się ten kwiatuszek nie podobał. Jakby była bez tego kwiatuszka, to bym wzięła też pewnie tą różową, a może i z tym kwiatuszkiem, ale tak mnie naszło, że to zaraz, wiecie, rękawy brudne i tak dalej, więc wzięłam jej taką prostą. No, powiem Wam, że troszeczkę kupiłam dzieciom rzeczy. Jeszcze jedna rzecz mi umknęła, to taka...
Poprawiam ci.
Ej, Antoś, ty swoje, Laura swoje. Laura, i zobacz, co ty robisz z podłogą. Laura do wanny po tym malowaniu. Antoś, maluj dalej swoje.
Ja nie.
Nieważne. Taka koszula dla Laurci za 20 zł, taka ala flanelowa, tu ma taką falbankę, zwężane rękawki, więc fajnie, że nie na guziczek. Ładna. Chciałam jej do tego też jakieś spodnie kupić, ale nie było nic takiego, a ma różne tam takie. To znaczy były, trochę żałuję, że nie wzięłam, były takie bordowe w takie drobne kwiatuszki. Też by to fajnie z tym wyglądało, nawet że jest w kratę, ale jeszcze będę w Pepco pewnie nieraz. Teraz takie będą jesienne kolory, ja uwielbiam w ogóle takie odcienie. Chyba sobie tak, o, nawet do moich paznokci <laughs> pasuje. Ale fajne rzeczy.
Ej, mamo!
Dawno mi się tyle rzeczy w Pepco nie podobało.
Mamo!
Co? Ten vlog, ale co tam? Zobaczcie, takie arcydzieło.
Patrzcie.
I tutaj pies, kot, kolejny pies, tata, warzywa, mama, Antek, Laura, tak?
Mhm. A ten wielki to jest robot.
Ptaki, samolot nawet. Robot? Laura, patrz! No i moja podłoga. Wiecie, to nic.
Pana kloc, pana kloc, pana.
Ale ała, Antoś, nadepnąłeś mnie.
Ale nie najlepiej to maluje.
Nadepnąłeś mnie, ej. Co ci się dzieje? Masz za dużo...
Jo!
Nie wieszaj się po mnie.
Da, da, da!
Piękne, Laurka, arcydzieło. Jak wyschnie, to zawiśnie na ścianie. Super. Super, Laurcia, kończymy te maziaziaje. Mama umyje tą podłogę, co? Czy malujesz jeszcze?
A kogo
Malujesz jeszcze. Tu możesz jeszcze pomalować.
Wiecie.
No. Nawet szafę żeś ubrudziła.
I tu?
Ale Laurka, daj sobie to tutaj. No ale tak jest. Jak się chce mieć chwilę spokoju, to no, musiałabym siedzieć i cały czas pilnować. A to by mnie więcej stresu kosztowało. No a tak to umyję się podłogę.
Lepiej
Mhm.
No to jest fajnie.
Jeszcze dzisiaj chciałam prasować, ale nie ogarnę tego. Chcę sobie dół ogarnąć. To znaczy tak z dzisiem, puścić z dzisia i w ogóle posprzątać. Jeszcze jutro narobię syfu przy gotowaniu, a potem mąż chce posiedzieć. Co on taki ten z żoną chce tak siedzieć? Dziwne. Czekajcie. <laughs> Chcemy coś obejrzeć, coś zrobić. O, dobra, przesypię sobie to, bo potem mam wszystkie kosze zajęte. A wcale tu tak tego dużo nie ma, też dużo składania. Dzisiaj nie robiłam żadnego prania. O, pokażę wam coś. Mówiłam wam o kładzeniu na koszu. Tu zamiast do szafki. No, masakra. A co tu tak mokro? Co to tu? Co tu jest tak mokro w tej łazience? W tym koszu było mokro. Ja pewnie tu mam jak coś zamoczone, bo ktoś mądry wsadził mi kosz z praniem do wanny. I mam mokro. Ale dobra, to już nieważne, jutro też tu dzisiaj jeszcze puszczę. Ogarniamy dzieci do wanny.
I bo już jest po 19. Dzieci do wanny, to do prania, ręcznik. Są takie mokre. Aha, ręce Laura wycierała, ale to jest jej ręcznik. To tu. Nóż, nie wiem w ogóle, co tu nóż Laury robi do jedzenia. Ogarniamy i nie wiem, w co Laurkę jutro ubrać na to imprezkę. To się pewnie w koszulę ubierze. Antosia, co ty jutro ubierasz na urodziny?
Ubieram ubranie?
No? Białą koszulę?
No.
Białą koszulę i co? I które spodnie z dziurami?
Którymi?
No te z dziurami by były fajne.
Nie.
Tak by było modnie. Te z dziurami by były fajne właśnie do tego. O te. Ale by było modnie, fajnie.
<laughs> No, ale ja chcę, wiesz, które?
Te sobie ubierz.
O, a mnie te, o te, o te.
Nie, nie, nie te.
Nie, nie chcę tych.
Ja bym chciała, żebyś te ubrała. A czemu?
Bo nie.
Ale czemu? Co ci się w nich nie podoba?
Te dziury.
Ale te dziury mają być. To nie jest, że one są dziurawe, tylko one takie mają być. Przecież ja bym ci nie kazała dziurawych spodni ubierać.
A te są myszone,
I tą koszulę. A co tu jest za plama na tej koszuli? Ona się nie chce w ogóle sprać.
Jaka plama?
No jest tam jakaś plama taka. Koszula. Dobra, ja ci pokażę coś. Namówię cię na dziurę. Pokażę ci.